Lecimy grubo tutaj, ej!
Siemariki, witam na kolejnym odcinku, kurwa, po chyba trzytygodniowej przerwie, bo okazało się, że mam na studiach w chuj roboty, w pracy w chuj roboty, pandemia, Damian podobnie, więc no.
<laughs> Tylko że nie studiuję.
Jak to mówią, yy, wiesz, począt-, początkowy youtuber to musi być systematyczny, systematycznie wrzucać filmy, to wszystko. No to u nas tak nie będzie.
<laughs>
No, a więc lecimy Urfika.
Okej.
Urfika z Damianem, gram z Samirą, gram ja, Damian gra Maokajem. A właśnie, ty pierwszy bierzesz Q czy W?
E, wiesz co, pierwsze wezmę Q mimo wszystko. Bardziej, bardziej klasycznie zagram.
No dobra. No to początek zagram tak bardziej bezpiecznie, jak nie bierzesz stuna.
Mm, nie, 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 jakoś nie czuję się pewnie.
Yy... O, ktoś postawił warda.
Choć w sumie nie przemyślałem tego, bo twój, twój, twoje Q i moje W będzie idealnie się ten...
Gramy na Kejsę oraz na Timora, z czego co widziałem.
Mm.
Bynajmniej Timo mi się pokazał. Korki i Veigar są na bocie.
A, rzeczywiście.
Czyli... Nie, Nidalka się pojawiła. Czyli Kejsa była dodatkowa? Nie wiem.
Być może, ale zadali mi już ogromny damage.
Dostałeś dzidę?
Tak. Co, poczekaj, zróbmy teamfight dopiero kiedy będą stwory, bo...
Uuu, dostałem za dwieście hapsów.
No właśnie, tak jak mówiłem, ona zadaje...
Dobra.
Aj!
O. Chodź pod tureta. Nie wiem, możemy się... Zdążymy się jeszcze cofnąć, stary, healnąć.
Cofnijmy się, serio. O, cholera.
Trafiła ciebie, nie mnie.
Trafiła, zadała mi taki, no, spory damage. I to mnie martwi.
Stary, zauważ, że ty masz o sto piętnaście H P więcej ode mnie, więc to i tak masz o wiele lepiej.
Powiem tak, no, jak zbuduję już W i Q, to już będzie spoko. No czekaj, zrobię...
Ty, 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 bo ty jesteś trochę w piździe, ty, amigo.
A, myślałem, że ten, myślałem, że jesteś obok mnie.
Znaczy, nie, bo...
O, ale mi zadała... O, jest!
Nie, wiesz co, bo chcę...
O, kurde, dawaj. Co ja myślałem, że ten, myślałem, że to trochę lepiej przemyślę.
Znaczy, wiesz, ja rozumiem, że ty myślałeś, ale ja nie chcę po ten...
Uważaj, uważaj, uważaj. Cofaj się w...
Ja nie chcę wbijać się, jak nie mam drugiego poziomu, bo się po prostu czuję słaby, no proste, tak?
No tak, no ma to, ma to sens. No generalnie to nie będzie bardzo, nie będzie to prosta giereczka. A
Tak, y, ogólnie, moi drodzy, taka ciekawostka, bo graliśmy wcześniej dwa mecze, w jednym dostaliśmy porządnie po dupie, w drugim... No w drugim było tak fajnie, że walnąłem sobie jedną pętę, jeden sam versus pięciu, yy, prawie dwa razy pod rząd, bo oni nawet... O, dostałem zidy. No bo mieli problem z wyjściem z bazy. O, padłem. No, więc pierwsza gierka była bardzo fajna, dlatego stwierdziliśmy, że no mamy wolny wieczór, bo jeszcze wcześniej była ekipa, tylko że bardziej nieogarnięta, dlatego też nie chcieliśmy nagrywać, bynajmniej ja nie chciałem, bo to ja włączam O B S-a, bo u Damiana...
Jeszcze ta technologia nie, nie, nie przyszła.
Tak, bo jakbyście nie wiedzieli, Damian jest z Podlasia i on tam e, e, obok Sosnowca wę-, wędzi bimber.
Całe szczęście, całe szczęście sołtys pozwolił mi używać komputera jego.
Ale, ale nie, myślałem, że, ty, że sołtys ci pozwolił na używanie biblioteki, znaczy tego komputera z biblioteki.
Biblioteka? Na Podlasiu u nas?
Tak, telefon u siebie. Telefon się.
Okej, dobra, poczekaj. Mamy.
Jednak macie bibliotekę na Podlasiu? O kurwa.
Co? Jaka biblioteka? No, u nas? Mówisz, że te co są u, u druida. To jest woje.
Te swoje.
<laughs> Nie wiem, całe szczęście tak nie...
Ja o żadnych słoikach nie mówiłem.
nie...
Nie, nie, nie chodzi mi o Warszawę, Damian.
<laughs> Dawaj, dawaj, dawaj.
Oj, dobra. Teraz tutaj Q. Nice.
Dziękuję bardzo, udało się.
Co ja w ogóle buduję jako pierwszy item?
Dobra.
Pomy, pojebało mnie. Kurwa, nie kupię K W. No dobra. Przyjadę, zgarnę, przylecę, zgarnę farmę gituwa.
Dobra, ale podoba mi się, że już tam jakąś wymianę ognia udało nam się zrobić.
Wo ogień, o, znaczy woda ognista.
Łogień. Łogień.
Bo chciałem powiedzieć ogień ognisty przez pierwszą chwilę. Co jest? A, bo on cały czas wali Q we mnie. Dobra. Nie było pytania.
Spoko, spoko, podbudujemy się i będzie spoko. Ja już widzę, że mamy, mamy szansę i to tak dość sporą. Pamiętaj, że ja się później robię workiem w sumie na, na obrażenia, tak? I mogę ich przyjąć naprawdę sporą ilość.
Cieszy mnie to, przyjacielu, że nie na spermę.
Skąd wiesz, co robię, skąd wiesz, co robię w wolnych chwilach?
Dobra, Damian, cofnij się, bo właśnie...
Mhm.
A...
Z Niadel jest ten problem, że im dalej jesteśmy od niej, no właśnie, im dalej jesteśmy od niej, tym w sumie gorzej. A w ogóle tą czerwoną soczewkę muszę sobie zakupić.
Nie tylko ty.
No to, to nie jest łatwa linia. Trafiliśmy na wymagających przeciwników.
Może w sumie teraz jak zdaję sobie sprawę, my wcześniej trafiliśmy na Morganę i na Nocturna? Jak, tak?
Nie, chyba, chyba nie Nocturne.
A na kogo?
A może i rzeczywiście? Kurde. Widzisz, ja się, ja się muszę znowu cofnąć. Bo ona mi taki damage zadała. Wezmę oblicze ducha. Chyba mnie uratowałeś, także bardzo ci dziękuję za to, co tu się stało. No właśnie, no właśnie, to jest ten problem.
A, chłop ma już maskę zbudowaną, to ma zaraz Echoluden.
Że oni nas trzymają.
Stary, ja mam piąty poziom.
No ja całe szczęście mam, mam szósty, udało mi się wbić. No, ten tutaj grzybami nasrał.
Szczerze jestem ciekaw, jakby to było, jakbyś kurwa srał grzybami, a później pa patrzysz, <laughs> hehe, kurwa grzybiarz.
<laughs> Ale bym musiał mieć na imię Przemek, bo każdy grzybiarz to Przemek. Dawaj, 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 dawaj. Złapię ich?
Stary, nie zła...
Nie było tematu. No.
Kurwa! Graj to na podwórkach! Dziwko, kurwa, jestem Gustaw. Nie no, jestem Kasper.
<laughs> Gustaw.
Ty, B D S na serio ma na imię Gustaw?
Nie. Nie wiem. Ja B D S-a nie słucham. Ja to wiesz, ja to porządnych chłopaków prawilnych z ulicy, wiesz. Chopin, Mozart, Vivaldi. <clears throat>
Kurwa, trafiliśmy na kolejnego szybkiego gościa.
Klasyk. Przecież nie mogło być fajnie.
Znaczy, no ogólnie początkowy plan był bardzo fajny. Znaczy, ym, że tak mogę wam powiedzieć, yy, cofnij się, bo tutaj ktoś trzeci przyleciał. Mogę wam powiedzieć, że następna... O, zablokowałem. I ogólnie następny odcinek będzie dość bardzo fajny, bo zagramy bardzo fajnym kombem, które nas wcześniej wyruchało w dupę.
Tak, i w końcu się odkujemy.
Tak. Wtedy to my... Znaczy na początku będziemy ruchani, później to my będziemy ruchającymi.
Oj, czy ja wiem, na początku tak źle im nie szło.
No, stary, cisnęliśmy ich, mieliśmy już nawet nadzieję.
O Jezu! Ojoj, oj, jak dostałeś po tym Echoluden. O, ja też dostałem, nie było tematu.
O, Kayle wleciała. O, mamy Kayle w teamie.
Ona później może pokazać, co na to, ale generalnie na razie jest ciężko. Poczekaj, zarzucę ulta i wtedy może coś ugramy.
O, chyba i tak sobie zjem śniadanie i się wyjebie.
Co ty, przeżyłeś?
Tak, ale tylko dlatego, że moje ku mnie leczy. Czemu nagle jest czterech na topie?
Nie wiem, co tu się znowu stało. I jeszcze piąty leci.
Jestem ciekaw, jaki przeser właśnie zrobiłem tym moim chuchem.
Nie, powiem ci, że ja nie, czyta, nie, nie słyszałem nic.
Znaczy ogólnie do tej pory nie kupiłem mikrofonu, a powinienem.
Przestań, po co? Dobry youtuber to biedny youtuber. Chyba że już się chce sprzedać za pieniążki.
Pieniążki z YouTube'a.
Pieniążki z YouTube'a. Przekle z YouTube'a.
Szekle, szekle, szekle. Mów mi, kurwo Żydzie.
Przekle. Od, od George, George'a Sorosa.
Szekle, szekle, szekle.
Tak, w sumie trochę na prostą wychodzimy. Nie mocno oczywiście.
No, ale właśnie, pierwsze co chcę nagrać dwa, dwa bardzo przyjemne komba na U. Dwa bardzo przyjemne komba na Urfa, które bardzo polecam. Znaczy obstawiam, że dużo osób z was grało. Jeżeli nie, to polecam. Eee, znaczy po, po, polecam.
Tak, ja się, ja się podpisuję.
Polecam zobaczyć dwa następne odcinki, bo na pewno one będą wrzucane z dnia na dzień, żeby jakaś rutyna była. Żeby jakieś tam algorytmy YouTube'a ruszyły do przodu.
<laughs> No myślę, że tak.
Bo na razie mogę...
Myślę, że
Tak, bo na razie możemy mówić co chcemy poza no, e, użyciem e, słowa czarny po angielsku. W sumie w każdym języku czarny będzie banowany. No, nawet jak masz trzech subskrybentów. I na pewno... No co jeszcze takiego? E,
jeszcze eukaliptus, ale to też jest banowe, ale cii.
I rekin od tyłu.
Nike?
Tak, e, Nike, y, tylko jeszcze R z przodu.
Aha, dobra. <laughs> Teraz ma to sens. Ja, ja się trochę zastanawiałem, mówię.
Tak, wyobraź sobie, że bez kitu za, y, za to YouTube daje bany. E, pf, nie, sorry, Twitch daje bany za to.
I to tam jakiś... A, Twitch, no to tak, no to Twitch to ma sens teraz.
Dostałem pięćset H P z jednego grzyba. Zje kurwa jednego.
No, jest generalnie strasznie, bo ta Niadel strasznie, strasznie aż tutaj tłucze.
Jak, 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 jak?
Niadel.
Niady?
Niadel.
Sorry, dla, dla mnie to jak ty to czytasz, to jest... Yy, nie wiem, jakaś nowa nazwa Pokemona.
Magia.
Dla mnie to jest Nidalka po prostu.
Dobra, się kurwa przypierdalasz do mnie. Dostałem <laughs> najważniejsze, że dostałem yy, na pyrę. Od Korskiego. Ja mówię na nią Niadel. No dziwnie mi rzeczywiście.
Teraz lekki przesterek skrzypienia krzesła. Mm, uwielbiam.
Mm, mrr.
Ogólnie powinienem montować te filmy, ale nie chcę się. Jestem początkowym youtuberem, mogę mieć wyjebane.
Też prawda.
O, biegnie do mnie Timor.
Nie, nie podoba mi się ta gra totalnie. Jakoś tak ta ni, nidalka za, za bardzo na sklepie.
Abyś poklepał taką nidalkę po dupce, co nie?
Arr, aj, aj, byczku plus jeden.
Szczerze, powiem ci tak, na skinach nigdy nie widziałem dupy nidalki, ale za każdym razem za to widziałem, że ma dobre dojce, więc...
<laughs> Więc w sumie jestem zainteresowany, tak?
Wiesz, skąpo ubrana, tam jakaś skóra.
Dobra, Team of Shot.
Dobra, ja już mam kryty. U, du, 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 du. Kurwa. Suka mi zabrała killa, haftwu.
Hmm. Nie ma tak jak brak toksyczności w LoLu, co nie?
No właśnie, jestem najbardziej spokojnym graczem, jakiego możesz poznać w LoLu, co nie?
Zaraz po moim starym.
Nie każ mi używać tego tekstu.
<laughs> Dobra, nie, uspokój się jednak.
Też w sumie ja mu się nie dziwię. Ja bym też na jego miejscu był spokojny, jakbym miał to, co on ma.
<laughs> Uspokój się.
Yy, powiem ci...
Dostaliśmy
O, o, a że się dostali po dupie.
i to tak dość mocno.
Szczerze? Moje wejście tam będzie bezsensowne.
No.
Ale lubię ból.
Ej, przestań. Nie wyszło tak tragicznie.
Tak, bo użyłem W.
Hm. Dobra, już idziemy ci pomóc.
O! Ale dostałem na pyrę.
Uuu, to, to nam wyszło akurat.
Jak kto to zapoczątkował? Mła.
No, a ja to co? Ja przeszedłem na, na tyły wroga. I u, u, unieruchomiłem ich. Także wydaje mi się, że pół na pół jest sukces.
W ogóle wiesz, nad czym się zastanawiam? Bo ogólnie tak jak yy, nagrywam podczas wykładów, no nie będę, nie będę okłamywał, obstawiam, że z, jeżeli mam jakichś tam subskrybentów dużą, o, u, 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 duża ilość yy, doszła, to nie są to moi dyrektorzy bądź wykładowcy, więc na spokojnie mogę powiedzieć, no, że podczas wykładów kładę lachę na te wykłady i po prostu gram sobie w gwinta.
<laughs> Łapę lachę na te wykłady.
No gram w gwinta na tych wykładach, no nie będę, no nie będę okłamywał.
W co ty grasz na wykładach?
W gwinta.
W co?
Gwinta.
A gwinta! Ja nie słyszałem i mówię, w co ty grasz?
No kładę lachę na te wykłady, gram w gwinta. Ale
Ale mnie zniszczyłeś teraz.
no zastanawiam się, stary, żeby nie, czy nie, aby nie nagrywać z tego odcinków. No mimo wszystko będzie to wtedy regularne. No może będzie mniejsza publika. No bo tu nie jest kurwa szeroko pojęte, to jest bardziej takie o.
Nagrywać ten z wykładów.
Ale kurwa, co ja pierdolę, jak ja mogę z wykładów, jeżeli przecież będzie słychać głos profesora. Jeżeli chcecie wykładów moich profesorów, zostawcie lajka.
<laughs> W chuj to nie ma sensu. Dlatego się zacząłem zastanawiać.
Nie wiesz co, ja sobie po chwili dopiero zdałem sprawę, że przecież będzie słychać ich głos, jak będę nagrywał.
No.
Tego ja wiesz, ja tak w tym przekminiu mówię, ty no, coś mi ewidentnie nie gra.
Mi też coś nie grało, jak coś powiedział, jak ten, jak zacząłeś gadać, ale to, powiedzmy, że tak miało być.
<laughs> Powiedz mi, kamienne płyty gargulca czy Omen Raduina kupić?
Je, masz dwie osoby, które walą kryty, ale częściej wbijasz się w pięciu, więc ja bym kupił gargulca.
Dobra.
Jak to mówią, jak to mówi większość osób, gargulce.
Nie wiem, jestem Polakiem, robakiem, co nie zna języka angielskiego, jak nie trudno zauważyć. I mówię po pol- i mam spolszczenia. Ja gram tylko ze spolszczeniami.
Tak. Jesteś Polakiem, który ma problem z angielskim. Robisz w jebanym banku.
<laughs> Nie wiem, nie wydajmy, nie, nie wymawiajmy nazwy jakiej.
Tak.
<laughs> Bo mnie zwolnią.
Kurwa, gdyby nie ten Z, to by mnie porobił ten korki. Nie wiem nawet jak. To jest aż dla mnie to lekki żart.
No ale wiesz, no. W ogóle Miss Fortune ma fajny ten, fajny build.
Cztery. Ty, ona ma osiemnaście kili. Teraz zauważyłem. O, w ogóle e, Drake. O. Mm, ja się w sumie teraz nie dziwię, że ona ma aż tyle killi. Jak ona puszcza jednego ulta i ona zgarnia.
Tak, zgarnęła większość, większość rzeczy. Quadra kill.
Jakbym miał taki build jak ona, to też bym miał takie wyniki.
No, to też prawda. Ona w ogóle ma jeszcze Heralda.
No w sumie patrzę na mój build, jaki, jaki idzie w tą stronę, to, to taki... Taki, no... Kurwa, zaczynam się jąkać, uwielbiam.
No w sumie też prawda.
No, ma, mam podobny build do niej, idzie w tym samym kierunku. Pamiętaj, wielkie umysły myśl, myślą podobnie. Fiderzy idą za e, niefidującymi.
<laughs> Nie, nie wiem, nie wiem do kogo była ta aluzja, <laughs> ale pierdol się.
Z, dostałem jedno Q za pięćset jebanych H P.
I bardzo kurwa dobrze.
Ciągnij bobra.
Czyli bobra.
W ogóle ostatnio tam znajomi, którzy wpadają do roboty, wpadli na zajebisty pomysł, że będą będą yy, nowe sformułowanie, czyli yy, wyciągaj kundla, czyli wyciągaj kutasa, czy chowaj kundla, czy nie wiem, po prostu teraz
Co? Totalnie nie ma sensu.
nie wiem, ostatnio jak yy, czekaj, on to jakoś powiedział do jednego, że byliśmy w jednym z pubów, koktajl barów, czy jak to się tam zwie, nie wiem, jak oni się to nazywają, w Gdańsku. No i kolega w, w owym miejscu, miejscu gastronomicznym, wyjął kutasa, bo chciał drugiemu strzelić w mordę kutasem.
Żartujesz.
Nie, no serio.
Jezus, chory człowiek.
Nie, kolega z pracy.
Kolega z pracy. To nie to w porządku jednak.
Chodź. Wleciałem na fontannę. Ona jednym Q zabiła dwie osoby.
Tak, też to widziałem.
Dobra. A więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobał. Tak oto wygląda Samira, która feeduje na Urfie. Dzięki wielkie, do następnego. Hejo.
<laughs>